Mówić coś?
Mhm.
No i na KGB był podobno tam, nie wiem, czy na testach?
A KGB to nie jest Czesio? Znaczy z Padino?
Tak, to jest Padinio.
Serio wy się chcecie z nim tutaj spotykać?
A dlaczego nie?
No ty, nie.
On i tak wie o tym miejscu.
To i tak jest zły pomysł, ale rób co chcesz.
O, co ty robisz?
On i tak o tym wie miejscu, więc...
Tak przy wszystkich? No co ty?
Lepiej chyba na nas. Co?
Co tak? Co ty mnie tu?
No, podtrzypnąłem. Nie wiem, no tutaj...
Brudne miałam?
Tak, komar ci usiadł.
Ach, no dobra.
Ale jak będzie to Felipe tak, że my mamy na niego czekać 15 minut, czekamy równe jeszcze 10 minut. Jak go nie będzie, to dziękujemy za spotkanie, bo musimy spać i tyle.
Dobra,
Ja z Majką też chcę spędzić czas, nie będę na niego czekał tak jak ostatnio pół godziny.
Jasne. No też bym chciał z Majką spędzić czas.
No, ale to ciesz się, że ze mną możesz spędzić.
<laughs> Ale Majka mówi, że jestem okropny, obrzydliwy.
Co tam słychać, Czesio?
Mamy sporo w sumie do pogadania.
Sporo?
Ja tak się zastanawiałem, bo mówię, chciałem wcześniej iść spać, ale jak już...
Jaki Czesio?
A, ja tak mówię, piszczotliwie.
A, rozumiem, rozumiem.
Co? <laughs>
Nie wiem.
A.
Wiem, Mati, wiem.
<laughs>
Pieszczotliwie. <laughs>
Widziałeś, Majka, jak mi powiedział? Nawet ty mi tak nie mówisz.
Jakieś pseudonimy tutaj, kurczę, jakieś... To ze starych czasów chyba.
Ta, to jeszcze z Atlanty. Wiesz. Jak na dupę jeździliśmy, to sobie musieliśmy nadać jakieś tagi, nie?
Mhm.
Dobra, zaraz to my zanim rozmowę skończymy, to będziemy mieli na wakacje lot. <laughs> Tak to może się skończyć. Co przynajmniej będziemy mieli przynajmniej wakacje, no.
Dajcie spokój.
Ja chciałem pojechać.
Ale patego, pago tutaj. Patego. Pa jak pisze SMS-y, ciągle siedzi w telefonie.
No i dobrze.
A co ze mną? Halo?
Nie, bo pan się za ten w drzwiach troszkę
Help me.
Zaklinowałem się, gruby jestem.
zaklinował, no.
Puszczysty.
Najgorsze jest to, że zakułeś mnie, wiesz, i
Dobra, to ja idę zrobić herbatkę.
w
No to nie jest.
Dobra.
momencie jak, wiesz, <laughs> to będziemy tak rozmawiać, trudno.
Kurde.
<laughs> Daj buzi.
Właśnie, może się spytam, kawki, herbatki?
A nie ten.
Łap go też! Ja w sumie też zamyślę się na sekundkę.
Dobra. Nikt tutaj nie powinien nam przeszkadzać już teraz. To ja w takim razie może też.
Perin, jesteś na czacie? Co ja mam z nimi? Co ja mam mu powiedzieć? Mamy się przyznać?
Do umywalki? Nie wiem. 3 minuty mi napisało White, no.
3 minuty, dobra. Panowie, ja mam jedno pytanie. Czy wy mieliście zapchaną toaletę? Czy coś tam, ten, rury?
A co, a coś nie działa?
No bo jak wszedłem do kibelka takim kretem, tym takim do przeczyszczania, że po prostu... No szok, nie?
Tak?
No, wali strasznie kretem.
Wali? Wali?
Ja nie wiem. Kretem wali?
Mhm. Ten środek chyba taki.
Aha, do udrażnienia.
Kretem. Mówiłem, że kreta ma nieużywany, jest niezdrowe. Felipe.
Bardzo, bardzo szkodliwe.
Rozmawialiśmy o tym. Kto kretę tutaj użył?
A żebym ja to wiedział.
No i już jestem w nerwach.
Ale jak zatka...
Panowie, wy używacie kretę? No ale to można wszystko, chłopie, można i są takie te druciki do przetykania, inne środki.
Tak właśnie, a wy od razu jakieś chemię rzucacie.
Przykro mi się zrobiło trochę. A kto się sprzątaniem u nas zajmuje? April?
Tak.
Czy też ktoś inny?
Nie wiem.
Już jestem, już ja nie chcę już mi się gadać. Już mi nieprzyjemnie.
Czemu? Co się stało, Grandy?
A co? Co się stało?
No ten kret mnie tak, ten kret mnie już...
Ale to tylko tam w toalecie, spokojnie, spokojnie. Tutaj się nie unosi chyba. Dobra, no czekamy.
Czemu wy tak panowie w tych machach?
Jak on tam?
Nie chcecie ten?
Gdzie on jest?
Wstydzą się.
Swojej twarzy pokazać?
No, taki trochę wąsik mam.
No śmiało, no, panowie.
Nie tęgi.
Nie ma się czego wstydzić.
Mówi pan?
No pewnie, dobrze jak się poznamy. Donate odblokuję.
No dobra. To ma pan.
O, jakie okularki. Pan jeden i pan drugi ma wąsa. <laughs>
<laughs>
To raczej nie inaczej.
Ty jeszcze chodzisz tak w miarę normalnie chyba, nie?
Ja?
No, do spania.
Nie, bo potem siedzę całą noc, że tak powiem, z... I ogarniam, więc chodzę spać o 7:00.
Ziółko mu się
<laughs> No.
Sumin?
trafiło.
Sumin? Coś tam, ten?
<laughs> Ta, płacze jak jest głodna.
<laughs>
<laughs> I jak mam mokro w pieluszce.
Halo, White? Halo?
Halo?
No, wychodzisz z tego pokoju? Za ile będziesz?
A jak szybko się Chińska dojeżdża do nas na tego, na menelnie?
No...
Menelnie?
Na Menelnie nie wiem. Do nas na rezydencję...
Na siedzibę.
Ja wiem. Zależy, czym jedziesz. Helikopterem szybciutko.
Śmieszek. Dobra, jadę. Jeżeli nie wydupi mnie w mieście, to będę za 2 minuty.
Dobra, czekamy.
No, strzałeczka.
No hej. Spadino się niecierpliwi, chcecie od... Że tak... No. Cześć.
<laughs>
<laughs> Są kwestie, o których już rozmawialiśmy i nie musimy ich poruszać jeszcze raz. Myślę.
O, mi się wydaje, że chyba jednak musimy.
Dlaczego? W jakim celu?
No na przykład... A, inaczej. Rozumiem, że byliście z nami, znaczy ze mną w sumie szczerzy.
A ty z nami byłeś?
A co wam powiedziałem?
Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
No właśnie. Dlatego teraz zaproponowałem 100% szczerość.
Dobry.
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 A ten, coś się stało? Już ten?
Nie, po prostu jakby zaproponowałem, że teraz możemy, znaczy żeby ta rozmowa miała głębszy sens, zaproponowałem, że pogadamy szczerze, jak ktoś będzie kłamał, to dostaje kulę.
No kawa na ławę włożona, kawa na stół, no ale...
Dobra. Co robił twój człowiek u nas pod domem? Czemu mnie próbowali, śledzili nas na mieście?
Kto?
I pan Miguel?
Miguel was śledził?
Oczywiście.
Nie mam zielonego pojęcia o tym.
Oraz ze znajomymi próbował, słuchaj,
A może jeździł po prostu?
z dwoma kolegami oraz próbował nas wjechać w nas samochodem i to tak niefajnie wyglądało. I to centralnie tutaj, wiesz co, na zakręcie zaraz, tutaj niedaleko.
To nie wiem nic o tym, może przypadek czysty. A myślisz, że miał 100% pewność, że to jesteście wy? Bo my tak nie bardzo nawet wiemy, jakie macie auta, jak się ubieracie kompletnie, tak na dobrą sprawę, to on no nie wie o was za dużo. Mi się wydaje przynajmniej.
Pod wjazdem na naszą posesję.
No to wyjaśnię z nim, ale nie wiem, nie wydaje mi się. Ale to i tak się nic nie, spokojnie, nie denerwujcie się.
No to przecież mieliśmy rozmawiać normalnie, byku. Znamy się długo.
No i rozmawiamy normalnie, jakbym się bał, to bym tu nie przyjechał, tylko ludzie byśmy chcieli się spotkać na otwartej przestrzeni, to jest primo.
No ale...
Druga sprawa, zawsze dbam o swoje bezpieczeństwo, więc nie ruszam się bez ludzi i to wam chyba już uświadomiłem jakiś czas temu.
Witam Wait for It, witam gracza, dzięki za suba. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony ze współpracy.
Niezależnie na jakiej stopie zaufania jesteśmy, dobrze wiemy oboje, wszyscy, że okłamaliście mnie ostatnio i nie byliście ze mną szczerzy.
Dzięki, byku.
I tyle.
Ale też dobrze wiemy, że zawsze jak tutaj przyjedziesz zaproszony, to masz pewność, że się nic nie stanie.
No wiem, no to samo mówiłem, ale no boją się o mnie, no niestety.
A mogę coś zapytać o jedną rzecz? Tak, jeszcze zanim przejdziemy na grubsze tematy.
Mhm.
Mhm.
Wiesz, kto mnie poszczelił kiedyś? Z broni z większego kalibru w plecy.
No to właśnie, generalnie rzecz biorąc, zaproponowałem układ, że ja będę szczery, jeżeli wy będziecie szczerzy.
Co to było?
To był moje, że tak powiem, moja dupa.
Możliwe, że...
<laughs>
Ale nie takie gazy, tylko, o słuchaj, rączka, o, bardziej rączka niż dupa.
Kurwa, może. Myślałem, że ktoś strzela już.
Rączka na dupie, o. Ogólnie znacie może jakiegoś egocentryka?
Znalazłby się.
Blisko was. Może nawet u was.
Kurczę, no nie mogę się skupić, bo wszyscy piszą tutaj.
Tak, bo panikują.
To powiem wam tak, że no
Tak, tak.
Panikują, też dostaję cały czas SMS-y.
pewien egocentryk, a nie, właśnie. To co, po kulce, jak nie będziemy szczerzy?
Ja odpowiem. Tak, znamy. I to nie jednego.
Bo dostałem informację od pewnego egocentryka, że macie kreta, dlatego ten zapach kreta w kiblu to nie było powiedziane tak bez powodu. Plus dobrze wiem, że zajmujecie się przeróbką kokainy. No tak.
Ja nie do końca się z tym zgadzam. Przede wszystkim moje wnioski są takie, że to nie jest nikt z wewnątrz.
Z czym? To znaczy?
No, zobaczymy.
Znaczy generalnie rzecz biorąc, no ja dostałem po prostu informację, że macie jakiegoś kreta u siebie, no.
Macie coś do jedzenia? Bo zaraz ma słabo mi przyjechałem dopiero co.
Śmiało, śmialutko.
Ja mam.
Czy no o egocentryku, tak?
Czyli o kim?
Czy znamy wielu.
No, to dawaj.
Czy może ja znam wielu.
No dobra, ale inaczej. Zastanówcie się, kto mi mógł powiedzieć, bo wy teraz pewnie myślicie, że kret to mi przyniósł informację, którego macie. Nie, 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 ja nie mam nic wspólnego z waszym kretem i on nie donosi, jeżeli macie w ogóle kreta, to on nie donosi do mnie. Ja dostałem informację od egocentryka, że macie kreta. I teraz się pytam was, czy wiecie, kim on jest. Kto dał mi informację, że macie kreta i kto dał mi informację, że macie dostęp do przeróbki kokainy?
Ale czyli szczerze mówisz teraz, że nikt ci nic nie ten.
Nie, no ja tylko wiem o tym krecie od tej osoby, tylko się zastanawiam, czy wiecie, o kim cały czas mówię, bo podejrzewam, że jak powiem wam, o kim mówię, a może nie wiecie, to troszkę zmieni wasze podejście do sprawy. No to mówię o Michaelu Perinie.
Kurczę, tak mi się ostatnio podobała rozmowa z tobą, Spadi, na tych domysłach oparta. Ja chciałbyś tego kontynuować. Po co nazwiska? Po co bezpośrednie odpowiedzi? Na co to komu?
Nie no, to akurat ma tu dużo do rzeczy, więc strzela do was Somi albo Miguel, ale nie wzięliście kompletnie pod uwagę faktu, że to mógł być ktoś, kto, nie wiem, na zlecenie to zrobił, albo
No oczywiście, że wzięliśmy pod uwagę.
Wzięliśmy.
ktoś z kręgu.
Dlatego, Spadi, przyjechałem do ciebie i zapytałem o to otwarcie. Powiedziałeś, że nie. Zamknęliśmy ten temat, zamknęliśmy rozdział.
No ale nadal są o to pytania, dlatego się zastanawiam.
Ludzie ode mnie cały czas są pytania, wiesz, bo rozmawiałem, ludzie przychodzą do mnie tak samo jak i do Grande, chcą wiedzieć, kto strzelił w szefa i mówią mi, Felipe, a czy ty nie uważasz, że to było podejrzane? Spotkaliśmy się z nimi tam, oni wybrali miejsce spotkania. 3 minuty, czy tam 5 minut po tym, jak oddychali, była kulka. Nikt nie wiedział, że tam jesteśmy, wiesz, no chodzą i przychodzą i mówią, no i tak, no.
Dobra, no ja wiem, kto to zrobił.
Tak
Co?
No ja wiem, kto strzelił do ciebie.
naprawdę wczoraj doszliśmy do pewnych wniosków.
Czekaj, czekaj, wiesz?
Wiem, ale chcę szczerości z waszej strony.
Ostatnio mówisz, że nie wiesz.
No powiedziałem wam, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Ja już wtedy wiedziałem, że kłamiecie.
No, ty w pewnych kwestiach też kłamałeś.
No tylko dlatego, że wy nie byliście szczerzy.
<clears throat>
Ja zastanawiam się, bo Spadi, można powiedzieć, że znamy się bardzo długi czas.
Oczywiście.
Bardzo długi. Łączyło nas wiele tych przyjemniejszych wspomnień, o tych nieprzyjemnych, no chyba nie pamiętamy nawet w ogóle, albo w ogóle ich nie było.
Dlatego cię szanuję nadal.
Po tej szczerej rozmowie było tak, że przestaniemy się przyjaźnić, przestaniemy się odzywać, nie będziesz przyjeżdżał na herbatę. A wydaje się mi, że zarówno ty, jak i my mamy takie informacje, które mogą ten stan łagodny, stan spokojny zaburzyć.
No, być może. Ale ja...
Ja tego bym nie chciał. Ty byś tego chciał?
Znaczy wiesz, ja generalnie różnica jest taka, że ja wiem, co wy robicie, wszystko, a wy nie wiecie, kto postrzelił jego. Dobra, powiem wam tak, to nie był nikt z moich ludzi. To był gościu, który dostał na ciebie zlecenie. Nie wiem, czy kojarzycie po mieście krążącego gościa z plecaczkiem, z podwiniętymi rękoma, gadającego i tak dalej.
A z jakiej broni strzelił?
Nie wiem, z jakiej broni strzelił, tego nie ustaliłem. Ale podam wam imię i nazwisko.
A od kogo było zlecenie?
I nazwisko was lekko zdziwi.
Ale wiesz, kto to zlecił?
Myślę, że jestem w stanie to ustalić poprzez złapanie tej osoby. W sensie złapanie tego, co strzelał, to dlaczego miałby to zrobić ktoś z moich ludzi, skoro nie wszedłeś nam w drogę i rozmawialiśmy normalnie.
A ja
Dlatego też tego nie pojmuję, no ktoś ewidentnie po prostu.
Ale nie powiedziałem, że bardziej, jeśli już to mogła być przypadkowa osoba.
No ale no dobra, nie oszukujmy się, bardzo nastawialiście na to, że to ktoś ode mnie zrobił, bo wiem dobrze o tym, że pan, że tak powiem, no osoby się tam próbowały dowiadywać o pewnych sprawach, no. Więc generalnie,
Jakby no jedyny szlak jaki mieliśmy, to była Sumin i druga osoba, która była z nią i kiedy odjechali.
znaczy ja ci powiem,
To
Nigel, tak?
znaczy
Nigel.
było jedyne, co mieliśmy, no.